Siemandelo. Dzisiaj jesteśmy... Dzisiaj jesteśmy w gierce, chyba wiecie jakiej.
A może nie wiedzą, no to im powiedz.
Naprawdę? Nie wiem, w jakiej i tak jesteśmy. O. Dobra, tutaj jest ze mną szósty, <coughs> szósty dwanaście, siemano.
Nie.
On trochę jest niezadowolony. Dobra, ja sobie tu siedzę.
No stój się! To nie dla ciebie!
To ja sobie buduję własny statek. Dobra?
Dobra, tu. A masz!
O! Co ty?
No co?
Prawie mój statek zniszczyłeś. Dobra, słuchajcie, budujemy, budujemy. Ej, no co?
<laughs>
Jak ja z tym nie przetrwam?
No serio? Ja mam fajny pomysł na później.
Au, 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 au. O, moja głowa została.
Na później. Ja mam, ja mam póź- na późniejszy ten. Dobra, ja coś fajnego zbuduję.
Co?
Ja zgapię od ciebie pomysł.
O nie, no! Ej, ty zbudujesz tą. Ty zbudujesz...
<laughs>
Aha.
Bo to jest kozackie.
No jak jest ko... Ja mogę dobudować trochę. Ej, dawaj, dawaj połączymy nasze te deski.
Nie. Nie, nie.
To ja własny statek buduję. Nie, jeszcze nie dawaj tej wody.
Dobra, czekaj. Niech będziemy gotowi, to dam. Dobra? <laughs>
Jeszcze nie.
No wiem. Czekaj, i tak ja jeszcze nie chcę to. Pyk. To muszę wziąć na niego. Nie buduj tu!
No ale to musi być takie połączenie, że będziemy mogli sobie sąsiadami być.
No nie, ja tak nie chcę.
Mm, no ale to było fajne, mój pomysł. A ty go zga... Aj!
No to tak. <laughs> Kurde, nie trafiłem w niego.
O, siema! <laughs>
No. No jestem.
Adios, kochany. <laughs> Zostajesz tam. A jak tam przyjdziesz na nasze pole budowy, to nie będziesz i tak mógł budować.
A wiesz co?
No.
Mogę się resetnąć.
Dobra. Pyk, pyk.
I co bym sobie tutaj zbudował? Ej, dobra, mogę tutaj wejść?
Dobra, takie coś. Taki hicior. Oczywiście to musimy na niego dać.
A ja, wiesz co?
No.
Ja też mam taki jeden pomysł. Że na ciebie to dam, o. A nie, muszę tak to na ciebie, aha. Aj no!
Adios!
Bambios!
No nie!
He! Siema. He!
Jest!
A!
Wypadł. Żyje! Nie żyje.
Ja żyję.
A to mnie tak nie będziesz mógł budować. Ho,
Ale że co?
Nie będziesz mógł budować.
No to się resetnę.
Ej, czemu ja mam zero drewna? Muszę się resetnąć. Hmm. Bo ja miałem dużo drewna. Ej!
Co?
Oszukałem.
Ale że co?
Oddawaj moje drewno.
Ja nie mam twojego drewna.
Dobra, buduję z tego. Ale to jest głupia gra.
No wiem. Dobra, słuchajcie, słuchajcie. E, budujemy, budujemy na niego.
Na mnie?
Tak.
Powiedział. Na mnie?
Tak.
No co jest? Ja niczego przy tobie nie mam.
Tutaj to musimy dać na niego. Nie no! Ty...
<laughs> A pudło.
A! A! Żyję! Żyję!
<laughs> Ja to się resetnąłem. I czemu ja nic nie mam? Drewna, niczego. To jest głupia gra, bo ci wszystko zabiera. Ja w to nie gram.
Ha.
No ja z tego wyszłam, bo to jest głupie jak nie wiem.
No to w co będziesz grał? Eee, w co?
Papatki!
Papatki. Papatki. Nie odpowiedziałem ci papatki. To się nagrywa?